Natomiast jeżeli chodzi o umowę powierzenia, właśnie ostatnio na grupie sasowej u Bogusza gdzieś tam pojawia się ten temat dosyć często, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o umowy, umowy powierzenia, bo umowy powierzenia stosujemy wtedy, kiedy my przetwarzamy dane osobowe naszych użytkowników, którzy wrzucają tam jakieś dane osobowe, tak? I tak dla łatwiejszego pokazania znowu ten C R M. W stosunku do użytkowników, którzy się rejestrują do tego C R M-u, my jesteśmy administratorami jako aplikacja SaaS, tak to trochę w uproszczeniu, no nie? Jako spółka czy firma obsługująca aplikację SaaS. My jesteśmy administratorami danych osobowych i przedstawiamy po prostu politykę prywatności takiej, takiemu użytkownikowi, takiej firmie. Natomiast jeżeli ten użytkownik zacznie wgrywać tam dane, uploadować, pisać, cokolwiek, wrzucać tam po prostu dane w ramach C R M-u swoich własnych klientów, to my stajemy się podmiotem przetwarzającym, działającym w imieniu tego użytkownika, który jest administratorem tych danych.